Dziś odbyły się zmagania w pierwszej fazie eliminacji Młodzieżowych Mistrzostw Polski do lat 13 w futsalu. Z naszą kamerą odwiedziliśmy halę w Rudzie Śląskiej, gdzie rywalizację obserwował Mateusz Szpaczyński.
Dzisiaj w Polsce odbywają się 22 turnieje eliminacyjne pierwszej fazy Młodzieżowych Mistrzostw Polski w kategorii U13. Najlepsze drużyny, dwie albo trzy, w zależności od tego, ile drużyn było w danej grupie, awansują do drugiej fazy.
W hali w Halembie o awans do kolejnej fazy Młodzieżowych Mistrzostw Polski rywalizowało dziś pięć zespołów: Gwiazda Ruda Śląska, Piast Gliwice, Akademia Futsalu Pyskowice, GSF Gliwice oraz Rekord Bielsko-Biała, który wystawił w eliminacjach drużynę z młodszego rocznika.
Pierwszy zespół, że tak powiem, będzie grał z automatu w Mistrzostwach Polski, bo broni tytułu. Natomiast uznaliśmy w klubie również, żeby spróbować siły młodszym rocznikiem. No nie ukrywamy, że chcielibyśmy zagrać razem ze starszym rocznikiem też na tych Mistrzostwach Polski, no ale droga jest jaka jest. W tym roku bardzo dużo tych zespołów się zgłosiło, w związku z powyższym no, musimy przejść dwa etapy eliminacji.
Młodzi rekordziści zrobili pierwszy krok w tym kierunku, bo choć zajęli trzecie miejsce, to awansowali do kolejnej rundy.
No mogliśmy jakby bardziej popracować, a dobrze było, że na przykład dobre akcje mieliśmy, dużo rozgrywaliśmy piłki.
Niezbyt gościnni okazali się gospodarze, którzy wygrali turniej, jedyne punkty tracąc w zremisowanym meczu z Rekordem.
Uważam, że cała drużyna zaprezentowała się naprawdę dobrze i jestem po prostu z nich dumny i fajnie, że będziemy mogli sprawdzić się jakby w Wilkowicach.
Drugie miejsce zajęli z kolei młodzi zawodnicy Piasta Gliwice.
Przyjechaliśmy z celem jak raczej każdy, czyli po pierwsze dobrze się bawić, ale też nie przyjechaliśmy przegrać wszystkich meczy. Jesteśmy wszyscy z siebie bardzo zadowoleni, że mamy szansę zagrać w finałach Mistrzostw Polski.
Druga runda eliminacji, która wyłoni finalistów, odbędzie się 27 listopada w Siemianowicach.